Cześć, tutaj Szugo i dzisiaj witam was w pierwszym odcinku z serwera Need for Speed San Andreas, który zresztą całkiem niedawno się pojawił. Um, dzisiaj pokażę wam mm, futo, czyli taki samochód, który e, został dodany jako unikatowy i trzeba zbierać jego części i, i po prostu jadę go zaraz kupić i chciałem wam pokazać mniej więcej e, jak on wygląda i czy rzeczywiście jest słaby, czyli tak jak ludzie mówią. No więc ogólnie, żeby auto sobie, nie, nie tutaj, żeby auto sobie em, odblokować, że, żeby można było je kupić, em, no to musimy pozbierać dziesięć części, które są rozsiane właśnie w tym obszarze tutaj w San Andreas. No i ogólnie one są porozsiewane bli-, przy, blisko dróg. Inni tam z-, szukają po prostu, nie wiem, wszędzie, na pustyniach, gdzie nawet dróg nie ma, ale bo po prostu o tym nie wiedzą, ale i, i szukają tego, nie wiem, niektórzy mówią, że osiem godzin szukają, jeszcze nic nie znaleźli, a mi się, a mi się udało znaleźć wszystkie części w pół godziny. Tak. No i no. Auto kosztuje ogólnie wtedy, jak sobie je odblokujemy, to kosztuje trzy tysiące dolarów w salonie. Em, więc no całkiem tanie jest. Ogólnie to wszyscy mówią, że, e, że auto jest słabe, bo nie da się nim w ogóle jeździć. No i nie działa. E, bo nie da się nim w ogóle jeździć, bo ma napęd na tył. W ogóle zbiera się gówno i czemu oni tyle czasu stracili na, na, e, na zbieranie tych części. Nie wiem, ja, przekonamy się. Nie, aż tyle czasu nie straciłem. W sumie sam to nawet zbierałem. Ogólnie jak widać, jedziemy w sumie moim autem, który, nie wiem, uważam, nie wiem. Jak widać, jest to brawura. Trochę już podtuningowana. I no, jakbyście chcieli jakieś dalsze odcinki tego serwera, czy tam ogólnie jak zacząć tutaj rozgrywkę, w ogóle pokazać ten serwer, to możecie pisać. Mogę taki odcinek też zrobić. Ale dobra, może ustawmy Oj. O, coś się laguje, serwer ostatnio. Ogólnie ustawmy sobie może G P S-a tutaj. E, salon. Żeby nas zaprowadził. A, w ogóle fajną opcją jest to tutaj. Fajnie zrobione to. Ten G P S właśnie. W sumie mapa San Andreas, jak już się zna, to się w miarę ogarnia. Zwłaszcza, że jest ona pod M i nawet widać, gdzie się gracze znajdują, więc, więc no, to jest w miarę łatwe do zapoznania. Jakiś tu jest skręt. Nie wiem, czemu patrzę na mapę z przyzwyczajenia, skoro i tak mam G P S. Nie wiem. Jakby miał mnie w ogóle nie prowadzić. Ale wszystko jak na razie działa spoko, nie patrzyłem, żeby były jakieś błędy, więc no. Zbliżamy już się w sumie do tego, do salonu. Który on jest w sumie e, też normalnie salonem w tym w G T A San Andreas. W sensie w grze na singlu. Dobra. Tak, chcę tu wjechać. Nie wiem, tam, skoro to kosztuje klasa E i klasa U. A, to jest... A, to jest jego klasa unikatowe. Dobra, futo. Mógł sobie obejrzeć. W sumie te felgi nawet spoko ma. Chociaż tak, chcę kupić za trzy tysiące. Dobra, trzy tysiące trochę może bolą, ale nie wiem. Już jak, jakbyście sobie mogli posłuchać. No, mam na maksa, dobra. Ehm, dźwięk auta jest inny. Znaczy jeszcze takiego nie słyszałem. W sumie auto nawet spoko. Tylnia napędowe. No, tylnia napędowe. Mhm. Nie, nawet spoko się jeździ. Może wsadzę tutaj jakieś e, ulepszenie, nie wiem, może felgi może na razie nie będę wstawiał. Wrzucę może jakiś układ. Gdzieś się... No rzeczywiście, strasznie rzucenie na zakrętach. W sumie nieprzyzwyczajony jestem, żeby autem aż tak rzucało, więc podobno jak się ulepszy już tam całkiem e, układ, e, Boże, jak to się nazywał, układ e, napędowy i silnik i te się opony, czy tam zawieszenie, to w miarę spoko się prowadzi. Ogólnie by mi się tutaj przydało jakieś, jak to Na mało ciśnie. Jakieś ulepszenie skrętu, bo w brawurze na początku jak miałem ten samochód, to mi po prostu masakra w ogóle nie mogłem się jakoś tym jeździć. Co to mamy? Aha, dobra. Będę musiał się nauczyć tym jeździć. Nie ile to ma w ogóle punktów. Damy sobie street. Zobaczymy E C U na początek. E C U, E Q, nie wiem. E C U daje tyle. Dobra. To sprawdzę sobie układ napędowy. No mniej daje. Nie wiem. Sprawdzę. W sumie to może nawet każdy tyle samo dawać. Nie wiem. No może to mi się chyba najwięcej dawało, dobra. Mm, zamontowane. Może inaczej się będzie jeździło. Mm, dobra. Tak, chcę opuścić to miejsce. Ogólnie w sumie za bardzo nie mam co oceniać. Co z... za... Aha, to jest pewnie to buggy. Które to jest unikatowe. Ktoś pewnie już sobie odblokował. A właśnie, nie sprawdziłem, ile futo jedzie przed tym, przed ulepszeniem. Dobra. Jeszcze może pojedziemy sobie sprawdzić, jakie tu ma zderzaki. Ale zawija tym masakra. Muszę sobie zawieszenie zmienić. Ale zbugowany skin. Mam chyba za dobre dwadzieścia centymetrów do takiej kierownicy. Masakra. Ale ja to, to jakoś kojarzę z tego. Z G T A pięć. Uszkodzenie nie widać. Nie wiem. W sumie to nie jest aż tak zbyt ważne. Nie w każdym Need for Speedzie w sumie było. Dobra. Może zobaczymy jeszcze, zobaczyć te części, w sensie zderzaki. Ogólnie tuning wizualny tego samochodu, bo podobno jest całkiem spoko. Ale ach, ciężko, ciężko. Skręt jest jakby za mały. Coś mi tu ścina.
O, o. Trzeba po prostu wrócić to auto, jak się tak jeździłem cały czas brawurem, to się trochę odzwyczaiłem. Znaczy do przedniego napędu byłem przyzwyczajony. Co tu mówię? W sumie? Czy ja wiem, czy ten... Ten zderzak jest całkiem spoko, ten standardowy mi się w sumie nawet bardziej podoba niż ten. Ten to już całkiem jest z dupy wyjęty jakby. Nie wiem. Zobaczę sobie ten zderzak. Tu na pewno bym pewnie ten montował. I tam no, w brawurze. No. Dobra. To tak. W ogóle ten zderzak jest taki nieestetyczny w ogóle, bo on jest do tych, co mają... Nie, on jest chyba do wszystkich aut, a większość tutaj z początku ma tylko jeden, jeden wydech. Nie wiem. Dobra. Zobaczę sobie jeszcze progi. O. Okej. No, w sumie tak samo są jak w innych autach. To słabo trochę. W sumie mogę z tego slipera zrobić. W sensie, że w ogóle nie, nie będzie widać jakby po tym aucie, że będzie cisnęło, nie wiadomo jak. Ta maska jest całkiem spoko. Ta. O. Taka. Trzy stówy. O. Wloty powietrza. Nie wiem, bo ta kamerka jest jakby zbyt blisko i nie widzę za mocno, że... O, żaluzja to będzie pewnie fajnie pasować. Nie wiem, bo to też jest za mocno, za blisko jest kamera. A no nie, dobra. Spoiler. To pewnie też takie same będą jak tam? A nie, to jest inny. Jak w brawurze chyba. No są takie bardziej do muscle carów. Te inne są. Ten mam w brawurze chyba. No. Za pięćset pięćdziesiąt. No. Ten to już jest mega to skrzydło mam tam założone. No. W sumie sam nie wiem, które by pasowało. Dobra, na razie i tak w sumie tego tuningu nie zakładam, bo nie mam pieniędzy. Światła pewnie tak jak wszędzie. Nie ma zapalonych, nie widzę w sumie. I tak zawsze są zapalone. No tak, tak jak wszędzie. Światła tylne. Tak się błyszczą mega. Aha, bo ja mam tu shadery włączone. Te serwerowe.
To by było całkiem w sumie jak wszędzie. Felgi. Mam B B S tylko odblokowane, więc B B S. O, te mam. Też są. W sumie też to pasują. Nawet może bym te założył. O, tu będzie może coś ciekawego. Szeroko kros... Serio? Serio takie słabe to. No, no koła się poszerzają. No tak. Nie wiem. Tak jakby dyk ten, w sensie karton przybili na, na gwoździe. Dobra. No to, to by było w sumie na tyle z pierwszego odcinka z tego serwera. Jak coś pamiętajcie, piszcie w komentarzach, co byście chcieli jeszcze na nim zobaczyć, czy jakąś prezentację, czy może efekt końcowy mojego tuningu. W sumie jakoś nie będę miał końcowego efektu, bo jakby będę na bieżąco w sumie tuningował. I mechanicznie, jak i wizualnie. W sumie najpierw pewnie pod mechanikę pójdzie. Nie wiem, zobaczę, jak się tym driftuje, jak się tym jeździ. No więc może to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i cześć.